Dziś, 8 grudnia, wspólnie obchodzimy uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Dzień pełen głębokiego znaczenia i niebiańskiej radości. W tym dniu wspominamy pozdrowienie anielskie, które rozbrzmiewa w wieczności: Zdrowaś Maryjo, łaski pełna. Te słowa, wypowiedziane przez Archanioła Gabriela, nie są zwykłym pozdrowieniem, ale głosem samego Boga Ojca, który z głębokim wzruszeniem zwraca się do Maryi jako do królowej przeznaczonej dla Niego. To boskie pozdrowienie dla tej, która stanie się matką Króla Królów, Syna Bożego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, oznacza początek wyjątkowego momentu w historii ludzkości i stworzenia. To pozdrowienie nie tylko uznaje czystość i świętość Maryi, ale także ogłasza jej kluczową rolę w boskim planie. W tych słowach niebo się raduje, a całe stworzenie wstrzymuje oddech przed nadchodzącym zjednoczeniem stworzenia z boskością. Na to pozdrowienie Maryja w swojej pokorze i posłuszeństwie odpowiada słowami, które zmienią losy świata. Niech mi się stanie według słowa Twego. Tą odpowiedzią Maryja przyjmuje plan Boga, pozwalając Słowu stać się ciałem w jej niepokalanym łonie. Jej fiat nie tylko odzwierciedla jej wiarę i całkowite oddanie, ale także ucieleśnia doskonałą miłość między stworzeniem a jego Stwórcą. Ta historyczna chwila to więcej niż tylko spotkanie, to spełnienie boskiej miłości w ludzkości. Niebiańska radość w tym momencie jest porównywalna do ostatecznej celebracji wesela, gdzie wszyscy aniołowie i święci, a także całe stworzenie rozradowują się. Niepokalane poczęcie, zatem to nie tylko dogmat teologiczny, ale wyraz najwyższej radości Boga, kontemplującego czystość Maryi i jej pełną współpracę z Jego planem zbawienia. Wylanie miłości Boga do ludzkości osiąga swój szczyt w tym wydarzeniu. Ziemia i niebo łączą się w doskonałej harmonii, świętując mistyczne zjednoczenie Najświętszej Maryi Panny z Trójcą Świętą. Ta niebiańska radość, ta eksplozja boskiej miłości to właśnie to, co dziś świętujemy. Niepokalane poczęcie jest najczystszym przejawem miłości Boga, miłości, która sławi czystość, posłuszeństwo i pokorę Maryi. W tym święcie pamiętajmy i świętujmy ogromną radość tej chwili, w której miłość Boga i wiara Maryi spotkały się w doskonałej harmonii. Niech ta uroczystość odnowi naszą nadzieję i wiarę w boską łaskę i niech nas inspiruje do życia z taką samą pokorą i oddaniem jak Maryja, pełna łaski i Królowo Nieba.
To dzwonnica z Vendée. Polubcie i udostępnijcie to piękne przesłanie. Do widzenia, drodzy wojownicy w Panu, i niech czysta i niepokalana dziewica zawsze nam błogosławi. I zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.